Prosiliście o to, żeby zrobić poradnik, co można z FXRP zrobić, więc zaczynamy taki króciutki poradnik, bo naprawdę jest niewiele do omówienia. I tak, mamy program incentywów, tutaj ten artykuł, zostawię go oczywiście w opisie. Mamy pulę płynności SparkDex, BlazeSwap, której nie ma jeszcze, Enosys i tutaj APR jest na poziomie 50% planowany. No i dobra, na SparkDexie wchodzicie sobie w swap, tu możecie sobie wymienić Flare na FXRP, jeśli chcecie, jeśli nie macie, bo nie musicie czekać na wzrost tego kapu, można tutaj sobie na rynku wymieniać, tylko pamiętajcie o adresie kontraktu, który wklejałem w ostatnim podsumowaniu tygodnia. Później wchodzimy w farmy i tu mamy dwie farmy FXRP USDT i Ether FXRP 90% i 88%. I na razie to tak zostawmy, zaraz Wam pokażę, jak to policzyć, czy to się opyla, czy nie. Później mamy drugą opcję, mamy Kinetica, wchodzicie sobie w Supply and Borrow i wchodzicie sobie w FXRP USDT i tu macie, że wrzucacie swoje FXRP i macie do niecałych tam 5%, jeśli wrzucicie to zabezpieczenie. Dobra. Kolejną rzeczą jest, już Wam pokazuję, na Enosysie macie cztery pary: do Flare, do Heliona, do Apsis i do Tethera. Tu macie TVL, tu macie FEE i tu macie APY. Oczywiście im więcej ludzi bierze w tym udział, tym to APY będzie spadało. Ja sobie zrobiłem taką mikrofarmę za 1,25 dolara, przepraszam, tu jest tak 1,25 dolara i ta farma sobie pracuje, zarobiłem 1 centa od kilku dni. Ustawiłem, to były ustawienia, które zasugerował mi Enosys, czyli jest tutaj range cenowy XRP tak naprawdę 2,72 do 2,96. No i jest taka farma, sobie pracuje. Tutaj też macie opcję swap, też możecie sobie wymienić, jeśli chcecie. I tutaj myślę, że wszystko jest jasne. Dalej macie taki kalkulator, już się wcześniej bawiłem, ale jeszcze raz. Czyli mamy na przykład XRP, które kosztuje 2,8 dolara. No i do USDT, które kosztuje 1. W przypadku, kiedy cena XRP wzrośnie, no Tether zostanie w tej samej cenie, tu Wam wlicza nietrwałą stratę. No o co chodzi? O to chodzi, że musicie sobie policzyć, czy ta pula płynności, pokazywałem Wam przed chwilą tam 90% czy ileś tam, czy ona pokryje wasze straty z tej właśnie nietrwałej straty. I to jest taki przykład. Też rzucę Wam to w opis. Tego jest mnóstwo, ale to jest pierwszy z brzegu, jakie znalazłem, po prostu żebyście sobie sami przemyśleli, czy chcecie brać w tym udział, czy nie. Ja oczywiście niczego nie polecam, to jest Wasza decyzja, róbcie sobie jak uważacie.
Do tego jeszcze na Enosysie dojdzie opcja Loan i w tej opcji też będzie można tutaj się pobawić tak jak na Kinetiku, ale to jest na razie testnet, więc nie będę tego szerzej omawiał. Kolejną opcją jest Flamix i tutaj są to trady na perpsach i tu można grać pod zastaw FXRP. Tego to już w ogóle nie będę omawiał, bo jeżeli ktoś nie siedzi w tym głęboko, to radzę omijać bardzo, bardzo szeroko, no bo przepieprzycie kasę po prostu. No ale jest taka możliwość, Flamix. Też wrzucę Wam w opis. Podsumowując, macie tutaj perpsy, macie SparkDexa, macie Kinetic, Enosys i właściwie to jest dzisiaj tyle. Nie jest tego dużo, także każdy niech się zastanowi, czy chce brać w tym udział. Pamiętajcie o tym, że w przypadku dwóch tokenów, gdzie oba są płynne, trzeba tego po prostu pilnować, żeby się nie przejechać na nietrwałej stracie, bo można sobie dużą krzywdę zrobić. Ja co do zasady staram się za dużo nie używać tego typu puli, szczególnie kiedy oba tokeny są płynne, bo tego trzeba po prostu pilnować, a ja nie mam na to czasu ani chęci. Tutaj trochę lepiej, no tutaj też jest bardziej atrakcyjne APY, także jeżeli chcecie, to sobie próbujcie swoich sił. Ja oczywiście nie rekomenduję tego, nie polecam. I pamiętajcie, że główne danie przed nami, czyli staking XRP, jest odliczanie finałowe, nie mam pojęcia, kiedy to się stanie, mam jakieś swoje domysły, ale zostawię dla siebie, bo i tak ja nie wiem i nie będę tutaj zgrywał takiego, co wiem. Także to by było dzisiaj na tyle. Bawcie się dobrze. Mam nadzieję, że nie stracicie na tym kasy. I tu pamiętajcie, to jest dopiero początek i nie ma tutaj co się śpieszyć, tylko trzeba najpierw zrozumieć, czym jest ten produkt i dopiero wtedy zacząć go używać. Oczywiście dla testów, tak jak ja tu sobie zrobiłem, możecie sobie wrzucić jakieś śmieszne grosiki, ale no nie sądzę, że to jest dobrym pomysłem, żeby tu się ładować po same kule, nie wiem, z 1000 XRP czy nawet 1000 dolarów, bo to jest po prostu zbyt jeszcze świeży temat i wszystko się może wydarzyć. No i kwestia też oczywiście, jakie macie podejście, czy to długoterminowe, czy krótkoterminowe, ale to niech każdy rozsądzi. Prosiliście tylko, żebym wam pokazał, jakie są możliwości. Są takie mniej ryzykowne, bardziej ryzykowne, mniej profitowe, bardziej. To już róbcie sobie jak chcecie. Także bawcie się dobrze i do następnego. Cześć.